Dobra, moi drodzy, jesteśmy po przerwie. Udało mi się opanować sytuację. Udało mi się zniszczyć ten oddział komandosów, do tego posłużyły mi te oddziały piechoty ze zwiadem, które właśnie przemieszczają się w kierunku yy, tych moich okopanych jakby pozycji, których za wszelką cenę muszę bronić.
Kolejne działo Pepans na miejscu.
Nie było to łatwe, powtarzałem to chyba trzy razy. Yy, strasznie miałem problem z tymi oddziałami komandosów. Nie pamiętam, żeby mi się zdarzyła taka sytuacja, w której oni atakowaliby mi ten skład zaopatrzenia, próbowali mi tutaj zablokować yy, drogę do przejścia, yy, do przepływu jakby moich zapasów. Nie pamiętam takiej sytuacji, tak szczerze. No ale dobra, niech już będzie. Nie będę się kłócił z grą. Yy, może po prostu to na tym najwyższym poziomie trudności komputer dostał trochę inteligencji i postanowił yy, opracować sobie taką strategię. Udało mi się ten atak oczywiście odeprzeć, dlatego mój yy, przepływ zapasów jest stały.
Mamy jeszcze jedno działo.
Yy, tu już wysyłam piąte działo przeciwpancerne, tak jak obiecałem. Yy, może zacząłem troszeczkę wcześniej, no ale w każdym razie to działo piąte już tutaj jedzie, także zaraz ono będzie już tam dostępne. No i yy, niedługo będziemy też mogli się, chociaż nie wiem, czy będę chciał wycofywać te jednostki z tych terenów, bo one są tutaj bardzo istotne.
Dowództwo przekierowało zaopatrzenie, by nas wspomóc.
Yy, I zależy mi na tym, aby te jednostki się tam utrzymały. Dlatego yy, one tutaj zostaną na ten moment. Ja tutaj cały czas muszę jakby manewrować tymi moimi jednostkami.
Joe, szybciej z tymi siedemdziesiątkami szóstkami, wali w nas artyleria.
Yy, już się staram jak najszybciej, Campbell. Mm, dobra, to będzie, to jest czwarte, to jest piąte, szóste już będzie jechało. I mogę w sumie, dobra, wysła, wyślę wszystkie, postawię wszystko na jedną kartę po prostu. Yy, czyli tak naprawdę wszystkie potrzebne działa już tutaj yy, do tego bastonu jadą. Yy, stracimy troszeczkę defa, no ale trudno. Nic już nie zrobimy. Na to nie poradzimy jakby. Przesuńcie się tą piechotą, żeby zniszczyć to barany. Okej, yy, tutaj jedzie... Jedź tu i tu. Jadą te działa? Jadą. Yy, brakuje mi jednego, to już je robię i już je tu wysyłam. O, coś mi zniszczyli. Koszary mi zniszczyli, no trudno.
Grzmoci w nas niemiecka artyleria. Długo nie wytrzymamy.
No już, to jest gra na czas po prostu. No albo się uda, albo się nie uda, no. Te działa już jadą i tak. Chociaż taka fala tu idzie wrogów po prostu, że to jest masakra. Ja nie wiem, czy nie zaraz znowu jeszcze jednego cięcia nie będę musiał robić.
Muszą przejechać jeszcze dwa.
To jest gra z czasem w tym momencie już. Bo wszystkie działa już tu jadą potrzebne. One są tu. Jedno, jeszcze jedno musi dojechać po prostu.
Doskonale. Jeszcze tylko jedno.
Tak, jeszcze tylko jedno. Ona już zdąży chyba raczej. Z tego, co mi się wydaje. Ta misja jest trudniejsza chyba od poprzedniej. Chociaż poprzednia jest mega intensywna i mega super <laughs> zrobiona, ale jest też ciężka, dlatego że będzie może nawet dłuższy odcinek po prostu. Dobra, chyba się udało. Ta, mamy osiem na osiem.
Udało się. Och, no gra z czasem po prostu.
O to chodziło. Jednostki P P A N są na pozycjach.
Super.
Sir, skontaktował się z nami marszałek von Richter. Proponuje zawieszenie broni i chce omówić z panem warunki kapitulacji.
Zgódź się, Joe. Nieważne, co ma nam do powiedzenia, ale zawieszenie broni da nam czas na przygotowanie obrony.
Dobra, udało się. I teraz mamy kolejną misję. Już to... Teraz kolejna misja, ta, ta najbardziej epicka.
Generał Sheridan, w końcu się spotykamy. Nie mogłem się doczekać.
Jaki jest cel tego spotkania, generale?
Zapewne wie pan już, że generał Weatherby dokonał mądrego wyboru, oszczędzając tym samym życie swoich ludzi.
Generał Weatherby stchórzył w obliczu wroga i poniesie tego konsekwencje. A jak pan już może zauważył, ja nie jestem Weatherbym.
Zauważyłem, generale, jeszcze w Tunezji.
Cóż, jeśli to tyle...
Chwila. Sheridan, otrzymaliśmy specjalne rozkazy z Berlina.
Co to za specjalne rozkazy?
Nie będziemy już więcej brali jeńców. Poddajcie się teraz, kiedy mogę jeszcze zapewnić bezpieczeństwo panu i pańskim ludziom. Inni dowódcy nie będą tak szczodrzy.
Jak będąc człowiekiem honoru może im pan służyć? Pan wie, że nigdy się nie poddam. Mamy zginąć? Zginiemy w walce.
Rozumiem. To pańskie ostatnie słowo?
Nie. To jest moje ostatnie słowo. Walcie się!
Ósmy Korpus zajął pozycję wokół Bastogne.
Patton i Montgomery spieszą nam z pomocą. Musimy się utrzymać do ich przybycia.
Von Richter rzuci na nas wszystkie siły. Spróbuje nas otoczyć, licząc, że wymusi naszą kapitulację.
Dobrze, Andrew. Co mamy w odwodzie?
Mamy tu wszystkie nasze oddziały P P A N C.
Mamy tu bazę lekkich czołgów i trochę zwiadu.
Są tu też odwody dwudziestej ósmej Dywizji oraz artyleria przeciwlotnicza.
Dołączył też do nas pułk sto pierwszej powietrzno-desantowej. Reszta dywizji dotrze tu najszybciej jak się da.
Sir, lotnictwo informuje, że nie możemy startować przy obecnej pogodzie.
Dobrze, panowie, czas nagli. Lada chwila rozpęta się to piekło.
Szkopy się gromadzą. Lepiej zadbaj o obronę, Joe.
Dobra, zaczynamy. Yy, os- tam, <laughs> Jezu, nie ostatnia misja, tylko ona by mogła być w sumie ostatnią misją, bo jest świetna. Także lecimy. Yy, no po prostu musimy się utrzymać tutaj. Mamy trzy minuty na to, żeby się przygotować. Yy, także bez zbędnego przyciągania zaczniemy już rozmieszczać te jednostki. Ja nie mam pomysłu na razie, także przesunę wszystko do tyłu, bo ja nie chcę się tutaj, żeby te jednostki zostały tutaj na samym przodzie. To jest bardzo zły pomysł.
Joe, Bastoń to nasza najlepsza pozycja obronna w tym rejonie.
Yy,
Musimy tutaj zatrzymać faszystów.
tak, to prawda.
Otrzymaliśmy nowy, lekki czołg Chaffee.
Przyda się do szybkich uderzeń i do wypełniania luk w liniach.
Okej, ja sobie Chaffee na pewno spróbuję. Chaffee, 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 tak?
Jest szybki.
Mm, zrobię sobie ten Chaffee na pewno. Yy, koszary, czy ja mam koszary? Yy, nie mam koszaru, koszar, chcę sobie na pewno zrobić koszary. No i tu już się zaczyna karuzela po prostu yy, ciągłej akcji. Cały czas będziemy się musieli bronić, oni będą <laughs> nas napierali z każdej możliwej strony, będą rzucali na nas wszystko, co tylko będą mogli. Yy, przypominam, że to jest Belgia czterdziesty czwarty rok, także Niemcy już są naprawdę dobrze yy, rozwinięci technologicznie, jeżeli o to chodzi. No i musimy się bronić. Linia obrony główna to będzie miasto i tutaj yy, tereny przy mieście, czyli te dwa lasy. Chociaż nie możemy zapomnieć o prawej flance, dlatego rzucę tutaj na pewno pięć tych moich dział przeciwpancernych. Nie mamy znowu opracowanych rangersów, dlatego sobie ich oprac- je opracujemy. Yy, do sztabu już nam zmierzają yy, te. Yy, zmierza nam zaopatrzenie też z jednego, nie, niestety tylko z jednego składu. Yy, lewa flanka jest tutaj, jeszcze jest jedna słaba pozycja, bardzo dla nas słaba. Jest tutaj na dole, po lewej stronie, ona jest bardzo słaba. Musimy też o nią zadbać. Tak, tak, to, to, to było pewne. Oni będą mi przejmować skład, cały czas te składy zaopatrzenia, które się będą tutaj znajdowały. Jedyny, który będzie nam dostarczał systematycznie gotówkę podczas całej tej misji, to jest ten sztab, skład tutaj przy naszym sztabie. Musimy też pamiętać o zwiadzie, ponieważ zwiad jest bardzo istotny. Tam jest już jednostka zwiadu, dlatego ja tą jednostkę zwiadu może prześlę tutaj. Dobrze by było też mieć po dwie jednostki zwiadu, bo zwiad jest <laughs> bardzo istotny w tej misji. I będziemy wysyłać jednostki piechoty do miasta. Dodatkowo myślę, że yy, dwadzieścia, dwadzieścia. Dobrym pomysłem będzie zrekrutowanie pięć tych czołgów Chaffee tutaj i pięć tych czołgów Chaffee też tutaj, żeby sobie zapewnić taką rezerwę. pięć jednostek Rangersów do miasta z tej strony, pięć jednostek Rangersów do miasta z tej strony i pięć jednostek... Dobra, nie wiem ile kliknąłem, będzie tutaj. Jednostki przeciwlotnicze, baterie, baterie te przeciwlotnicze ukryjemy sobie tutaj przy naszym sztabie w lesie, żeby mogły być one ukryte. Dodatkowo yy, spróbujemy sobie również wybudować stoisko K M-ów w tym miejscu. Okej, już nam się skończył czas na obronę. Cholera, szkoda, bo jeszcze bym sobie coś tutaj porozmieszczał. Te czołgi będą stały Chaffee tutaj. Cza, Chaffee, Chaffee, dobrze chyba mówię. Nie wiem, czy dobrze mówię.
Szkopy się ruszyły, ser.
Dobra, jest pierwszy atak już.
Też będzie pewnie tam, wątpię, żeby ta misja się obeszła bez cięć, także będą cięcia, od razu informuję, bo nie wiem, czy przejdę ją za pierwszym razem. Yy, szczególnie na tym poziomie trudności. Także zobaczymy. No, ona jest ciężka, mega ciężka. Ale jest bardzo fajna, bardzo lubię tą misję. To jest jedna z tych... Yy, to jest jeden z tych momentów, gdzie misja jest bardzo ciężka, ale bardzo dużą satysfakcję daje nam granie w tą misję. Yy, w przeciwieństwie do poprzedniej, bo pamiętam, pamiętam, że z poprzednią się strasznie męczyłem i strasznie jej nie lubię, a ta jest naprawdę super. Dobra, zbudujemy sobie kolejne stanowisko K M-ów z tej strony, żeby uniemożliwić yy, ruchy niemieckiej piechocie, która znajduje się tutaj po prawej flance. Mam na, mam na myśli te oddziały tutaj. Yy, I też będziemy musieli patrzeć na pewno na zwiady przeciwnika, bo on też będzie miał tutaj zwiad. Yy, dobra, znajdujemy się tutaj, czołgi są tu i tutaj. Dobrym pomysłem też myślę będzie wysłanie kolejnych oddziałów piechoty do lasu z tej strony, konkretnie mi chodzi o to. I jeszcze mam tutaj wyślę na pewno jeden. Rzucimy od razu blitz tutaj, żeby mi te jednostki i na pewno ciężarówki z zaopatrzeniem jechały szybciej. No i oni ruszają. Mm, z każdej, mówię, oni będą atakować z wszystkich stron, także musimy się z tym liczyć. Yy, przesuniemy sobie nasze czołgi yy, troszeczkę do przodu. Yy, tutaj mamy stanowisko przeciwpancerne, super. Stanowisko K M F nam niszczą. Yy, tutaj te z przodu, które były wysunięte łącznie z tymi, dobra. Yy, ja bym chciał jeszcze tutaj dostać zwiad. Na sto procent. Muszę, muszę być, z każdej strony musimy się w tym momencie bronić. Yy, tutaj mi artyleria ostrzeliwuje, widzę. Dobra, nieważne. Ochrona wodza, <laughs> okej. Yy, mogą wjechać czołgami do miasta. Mogą, jak najbardziej. Yy, wtedy po prostu oddziały piechoty, które posiadam, będą je, yy, te czołgi masakrowały. Dodatkowo dorabiamy trzy kolejne oddziały piechoty tutaj do lasu. Yy, ponieważ tutaj z piechotą, no jest i nie jest, jest jakoś super, ale nie ma też tragedii, o, może tak powiem. Yy, ataki z zaskoczenia już się zaczynają, super. Działa przeciwpancerne robią swoją robotę, także doskonale. Zastanawiam się w sumie, czy je przesunąć tutaj, ale wtedy zablokuję sobie możliwość ostrzału na lewo, a mi zależy, żeby one miały pełne sto osiemdziesiąt tutaj stopni możliwości ostrzału. A tutaj sobie to uniemożliwię, bo miasto będzie mi blokowało możliwości ostrzału, także nie będę tego robił, zostawię je w pozycji w tamtej, w której one są. Dodatkowo yy, przesunę troszeczkę Willisa do przodu. E, czyli patrz, yy, zwiat. Yy, z tego co widzę, ma tutaj pantery. Mm, Okej. I to są, no pantery to są nowoczesne czołgi średnie, także musimy na nie bardzo uważać. Moje czołgi już tutaj zaczynają ostrzeliwanie tej piechoty, która próbuje się zbliżyć do mojego lasu, także super. Yy, sytuacja po lewej stronie, jak to wygląda? Okej. Tutaj lecą jeszcze te pantery, musimy też to kontrolować. Ruszymy się troszeczkę do przodu naszymi czołgami.
Skup się na ich jednostce zwiadu, Joe. Jeśli nas nie widzą, nie mogą do nas strzelać.
Tak, wiem, wiem. Yy...
Sup- Nie! Stój! Czołgi też niech stoją tutaj. Ty, nie, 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 nie. Wróć się, wróć się, wróć się. Ty też się wrócaj, wracaj tutaj. Wrócaj, wracaj. Tu. Dobra, super. Bo ruszyłem przez przypadek jednostki niestety. Yy, jednostka trzech rangersów. Do miasta, tak, z powrotem wracajcie do miasta. Widzicie, oni nas... Ja mówię, oni mogą nam do tego miasta wchodzić. Nic się nie stanie, jak oni do tego miasta wejdą. Yy, chodzi o to po prostu, żeby utrzymać to. Do, dam do kolejne trzy oddziały rangersów w tamtym miejscu, one też będą, nawet jeżeli je stracę, to one i tak yy, nam
Ser, raport pogodowy dla pana.
trochę to przetrzebią.
Powinno zacząć się wypogadzać. Jeśli mają rację, to dostaniemy wsparcie z powietrza.
Bardzo będzie potrzebne wsparcie powietrza, panie Campbell. To trzeba powiedzieć wprost. Jednostki piechoty wroga, które weszły do miasta, zostały zniszczone, dobrze. Yy, tu jest tygrys. Mm, ale jest rozbity. Straciłem jednostkę rangersów. To pewnie chodziło o jednostkę rangersów, która się znajdowała w mieście. Dobra, nieważne. Liczyłem się w sumie, licz, trzeba się liczyć tutaj ze stratami w tej misji, ponieważ nie damy rady sobie ze wszystkim. Tutaj są pantery, które stoją i się nie ruszają, dojeżdżają do tego P Z K P F W czwóreczki, okej. Yy, dobra, tygrys został zniszczony, bardzo mnie to cieszy, ten tygrys by mógł naprawdę nam tutaj bardzo przetrzebić nasze linie, naszą linię. Dodatkowo dobrym pomysłem będzie znowu przesunięcie troszeczkę czołgów do przodu, aby one ostrzeliwały piechotę, która ma zamiar yy, no jakby wkraczać tutaj. Yy, dodatkowo myślę, że dobrym pomysłem będzie wysłanie jednej jednostki zwiadu naprzód, żeby ona mi tutaj zobaczyła, co tutaj się znajduje.
Panie generale, raporty wskazują, że natarcie przybiera na sile.
Będzie przybierało cały czas na sile. Yy, siedem minut mamy. Jeszcze sobie zrobię szybkiego save'a. Okej, żebym później nie musiał tego wczytywać, od, od nowa przechodzić. Super. Yy, Okej, okay, ruszają.
Ser, wroga piechota próbuje nas otoczyć.
Mhm. I patrzcie teraz.
Do licha, to są czołgi. Von Richter podał przez radio fałszywe informacje. Ten cwany szkop zawsze wyciąga asa z rękawa.
Mhm. Ja wiedziałem, że to są czołgi.
Trzeba je unieszkodliwić, zanim zniszczą nasze odwody.
<laughs> Pamiętam, że jak grałem w to pierwszy raz, to...
Och, mają tygrysy królewskie!
No, królewskie.
Zachowajcie spokój, majorze Kowalski. Jeśli musicie panikować, róbcie to gdzie indziej.
<laughs> Kurwa.
Dobrze?
Ser, pogoda pozwala na wznowienie startów.
Okej, super. Musicie mi zniszczyć działo przeciwpancerne. Ej, Jezus, działo przeciwpancerne. Yy, zwiat, no. O.
Ser, zbliża się do nas wrogi samolot.
Bunkier przeciwpancerny.
Generale, nie zapominaj o obronie przeciwlotniczej, bo zasypią nas bombami.
<gasps> Mhm. sześć minut.
Szybko, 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 szybko. No, te czołgi mogą namieszać. Dobra. Mm. Myśliwce bombardujące. Tylko i, tylko i wyłącznie myśliwce bombardujące są mi potrzebne w tym momencie. Okej, jeden wystartował, super. Yy, zwiat opancerzony, dobra. Nowoczesne działo przesuniemy do tyłu. Myśliwiec, myśliwiec, myśliwiec. Dobra, udało się opanować sytuację. Kolejny myśliwiec. Jeżeli mamy już, w momencie, w którym mamy już lotnictwo, jest już nawet okej. Jest lepiej na pewno niż było. Dobra, zwiat zniszczony. Nie wiem, czy... Wydaje mi się, że są ślepi. Na pewno trzeba zniszczyć te działa szturmowe, bo one mi bardzo yy, nieprzyjemne rzeczy robią. Mhm. Dobra, one są rozbite, przynajmniej tyle. <gasps> Kurwa! Nie gadaj, że tu królewski tygrys jedzie. Tak, tu jedzie królewski tygrys. Dobra. Piechota go chyba zniszczy. <laughs> Nie, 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 ja nie chcę, żebyście go atakowali, bo mi szkoda samolotów. Przynajmniej tego startu samolotów na to. Do przodu, do przodu, piechoto, do przodu. Okej. Wszystko do przodu się ma przesunąć. Natychmiast. Bombowce.
Von Richter wysyła spadochroniarzy. Musimy dobrze chronić kwaterę główną.
Mm, zniszczę tych spadochroniarzy. Dobra, super. Eee, transport powietrzny kolejny. I szpiega mi rzuć tu, przyjacielu. Czy mają tu zwiat? Tak, tutaj, ma, tutaj jest jeden. To chcę go zniszczyć od razu. I trzy na pewno na ten opancerzony z tej strony. Jak po prawej sytuacja. Jest dobrze. Jest dobrze, nie ma tragedii.
Chłopcy znają treść specjalnego rozkazu, Joe. Będą się bić do upadłego.
I tutaj w tym momencie też nam się odblokowuje jeden z najlepszych forteli, jakie są dostępne w tej grze, czyli fanatyzm. Fanatyzm jest, fanatyzm jest świetnym fortelem. Niszczę, niszczę, niszczę te, tych spadochroniarzy. Jeszcze jeden. Jeszcze, je, jeszcze raz. W to, w to, w to! O! Dobra, udało się. Y, mam cztery dodatkowo myśliwce bombardujące. Gdzie on ma zwiat? Gdzie on schował zwiat? Nie ma zwiadu. Ale tu znowu coś jedzie. Kurwa mać. Ja, ja nie mam tam zwiadu. Aaaa. Szybko, szybko startować. Startować mi z tego lotniska natychmiast. Ustawcie się tu. E, co on tu ma? E, ja pierdolę, tygrysy królewskie znowu. Mm, O ja pierdolę. Nie to, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. Startować, startować, startować. Eee. Szybko, szybko, szybko. Okej.
Ser, reszta sto pierwszej dotrze tu drogą powietrzną. Zrzucą ich blisko pańskiej kwatery.
Okay. Kurwa! Jezus, nie zauważyłem nawet tych. Przez przypadek to zobaczyłem. Willis, nie! Dobrze, że te czafi mam w rezerwie. I takiej dużej ilości, bo bez tego bym miał dram- by był dramat po prostu. Jeszcze yy, minuta pięćdziesiąt. Powinno być okej. Raczej. Nie wiem, czy on mi zdoła coś zrobić w tak krótkim czasie. Eee, fortel fanatyzm. Dobra, rzucę ten fanatyzm, żeby dostać ten.
Załatwione, Joe. Nasi chłopcy się nie poddadzą. Będą walczyć, aż zwyciężą.
Fanatyzm, żeby dostać punkty.
Bądź zginą.
Aha, okej. Zostały mi dwa myśliwce bombardujące. Spoko. Mogę sobie zrobić kolejny myśliwiec w sumie bombardujący. Eee, d, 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 d. I z tej strony znowu coś idzie na nas. Mhm. Spadochroniarzy kolejnych dostaliśmy. Wrzucimy ich tutaj, w las. Tych przesuniemy tu.
Trzymaj się, Joe. Posiłki są blisko.
Tak, wiem, już, już minuta, także mogę się uspokoić. Dawaj. Dobra, już powinno pójść. To są P Z K, P F W i zwiat też opancerzony.
Już niedługo. Patton jest blisko.
A, to już... A, dobrze <laughs> poszła ta misja, bardzo dobrze mi wyszła ta misja akurat, to trzeba powiedzieć. Okej, super. No, mi tam jak się dobrze, jak wie, jak człowiek wie, czego się spodziewać i podchodzi od samego początku tak bardzo poważnie do tej misji, to nie ma później tragedii, no. Pójdzie, idzie w miarę łatwo. No i super, utrzymywaliśmy, utrzymaliśmy tę baston przez dwanaście minut, także idealnie. Okej.
Udało się. Jest tu Georgie, Krewi, Flaki, Patton, a szkopy się wycofują.
No i Bastogne jest nasze. Utrzymaliśmy, dało, daliśmy radę to obronić. Dobra, moi drodzy, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Ten odcinek będzie po prostu krótszy. I już będziemy się w kolejnych odcinkach jakby lecieć dalej. To będzie już misja osiemnasta. I została nam tak naprawdę jeszcze Belgia. I to jest ostatnia misja chyba w Belgii, ta misja osiemnasta. I misja dziewiętnasta już jest chyba w Niemczech, tak mi się przynajmniej wydaje. Także jeszcze raz dzięki bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w przyszłych materiałach, które pojawią się niedługo. Hej, pa pa!